Zapraszam senator Bogdan Pęk.
Pani Marszałek, Panie Prezesie, Wysoka Izbo. Z pewnym resentymentem zabieram dzisiaj głos, bowiem gdy tworzone były podstawy prawne Instytutu Pamięci Narodowej, byłem wiceprzewodniczącym Nadzwyczajnej Komisji Sejmowej, która ową ustawę przygotowywała. Przewodniczył jej wówczas młody, dobrze zapowiadający się działacz, pan Biernacki, który do niedawna był ministrem sprawiedliwości w rządzie koalicyjnym. I tak sobie myślę, gdzie się podział tamten duch, który doskonale wczuwał się w sytuację Rzeczpospolitej po 1989 roku, gdzie światli, rozumni ludzie mieli pełną świadomość, że bez prawdziwej lustracji, która polegałaby na ujawnieniu dawnych powiązań, które dzisiaj pewnie są, a z całą pewnością mogą być podstawą do szantażu politycznego i ekonomicznego, gdzie się tamten duch podział, że lustracji zostały wyrwane zęby. Gdy patrzymy dzisiaj na Rzeczpospolitą, na potworne zadłużenie, na biedniejący kraj, widać wyraźnie, że w elicie politycznej brak lustracji miał kluczowy wpływ na to, co się z Rzeczpospolitą działo. W samej tylko płaciliśmy setki miliardów. Fatalnie żeśmy negocjowali warunki wejścia do Unii Europejskiej. Kluczowe pozycje w negocjacjach zajmowali dawni współpracownicy służb specjalnych PRL-u. I proszę Państwa, gdy dzisiejsza koalicja odmawia rzetelnego finansowania Instytutowi Pamięci Narodowej, to tak jakby temu narodowi umęczonemu odbierała prawo do pielęgnowania i odkrywania tej pamięci. No wszak naród bez pamięci skutecznie istnieć nie może, a jeżeli może, to w skarlałej intelektualnie i moralnie formie. Dlatego, gdy przemawiam z tej wysokiej trybuny, życzyłbym sobie od władzy, żeby instytut postawiony został na takim piedestale, jak mu się to należy. Żeby nigdy nie brakowało pieniędzy na ustalanie prawdy o tragicznej często przeszłości Polski. Żeby był skutecznym narzędziem nie zemsty politycznej, ale usuwania z przestrzeni politycznej ludzi podatnych na potencjalny szantaż, uwikłanych tak w przeszłość, że rzutuje to dzisiaj na przedmiotowe i podmiotowe decyzje polityczne i gospodarcze, odbijające się negatywnym oddźwiękiem na życie naszego narodu, siłę naszego państwa. Wysoka Izbo, gdy pamiętam te czasy, jakie były wojny o to, czy lustrować, kto stawał w opozycji, to zawsze były te same siły. Pogrobowcy PRL-u, powiązani z służbami PRL-owskimi, które były zawiadywane i nadzorowane przez Rosję, wówczas Związek Radziecki. I gdy dzisiaj słyszę niektóre partie nowoczesne, które mienią się partiami odnowy i modernizmu politycznego, krzyczące wielkim głosem, że Instytut Pamięci Narodowej należy zniszczyć i rozwalić, i starych towarzyszy, którzy przemalowani na nową modłę w ornatach odnowicieli robią to samo, tylko w delikatniejszej formie, to myślę sobie, że w tej sprawie nic się nie zmieniło. Klasa polityczna dzieli się na tych, którzy chcą prawdy i tych, którzy prawdy się śmiertelnie boją. Nawiązując do dzisiejszej pięknej debaty o księdzu Jerzym Popiełuszko, warto przecież przypomnieć Wysokiej Izbie, która jednogłośnie podjęła uchwałę w jego sprawie uświęcającej pamięć o nim, że on przecież był rycerzem prawdy. Co z tej prawdy dzisiaj zostało i jaka to jest prawda, jeżeli nie daje się Instytutowi Pamięci Narodowej minimum możliwości do realizacji poszukiwania owej prawdy w historii Polski. Panie Przewodniczący Komisji Budżetowej, jeszcze jest czas. Jeszcze jest czas, żeby uzupełnić istotne braki w finansowaniu Instytutu Pamięci Narodowej. Jeszcze jest czas, żeby dać temu instytutowi narzędzia do skutecznej realizacji tego, co naród polski, jeżeli chce istnieć na minimum suwerenności i odtworzyć minimum dawnej wielkości, mógł realizować. Życzę Instytutowi, żeby jego działania były skuteczne, żeby były zawsze na rzecz ustalenia prawdy, dobra Polski, a nade wszystko, panie prezesie, panu osobiście, żeby się pan nie dał zastraszyć komukolwiek bądź. Bo na najwyższych piętrach władzy są tacy, którzy uważają, że ten instytut jest nie tylko zbędny, ale szkodliwy. Ale to nie oni będą pisać historię. Realną historię będą pisać ci, którzy będą skutecznie poszukiwać prawdy. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję. Zamykam dyskusję.